Lepiej powiedz o kocie.
Jest, jest.
Że emocje sięgają zenitu, jest to praktycznie mecz o życie.
No jest to mecz o życie, rzeczywiście jesteśmy bardzo zdeterminowani, żeby zdobyć przy, przy, trzy punkty. Straciliśmy niestety gola po, po naszym indywidualnym błędzie. Znowu po stałym fragmencie gry. Wydaje mi się, że to, to my mamy więcej sytuacji, ale no skuteczność zawodzi i, i trudno, no musimy znaleźć jakąś, jakąś odpowiedź w szatni, bo musimy, musimy ten mecz wygrać. Nie wiem jak, ale musimy.
piętnasty Przemysław Sadowski, Mateusz Sobkowiak numer osiem, dwa Konrad Zandowicz i osiemnaście Mateusz Zbierski. Dwa. No. Damian Ludwiczak opuścił boisko.
W tym momencie, proszę Państwa, gwizdek oznajmił koniec spotkania pomiędzy drużyną gospodarzy, czyli Fogo Luboń, a Unią Swarzędz. Zwycięstwo gości jeden do zera po bramce strzelonej już na początku spotkania w dziewiątej minucie przez Damiana Ludwiczaka.
No, panie trenerze, i co? Pozostaje chyba mecz ostatniej szansy w tej chwili już.
No zostaje jedna kolejka i no jedno jest pewne, no jeżeli wygramy ostatni mecz Pakości, to się utrzymamy i, i wiemy, o co gramy. Mieliśmy ten, ten temat dzisiaj załatwić i przy, przy korzystnych innych wynikach, nie znam wyników jeszcze innych, innych spotkań, ale no, e, przy naszej porażce mecz w Pakości to jest mecz o, o byt trzeciej lidze.
No właśnie, no mieliście troszeczkę szans, przestrzelona tutaj piłka ponad bramką przez Kubiaka. Przeważaliście w tym spotkaniu, ale niestety od dziewiątej minuty jeden zero w plecy, no i tak do końca.
Problem polega na tym, że po raz kolejny tracimy bramkę ze całego fragmentu gry. Mówimy sobie jasno w szatni, nakreślone, zmieniliśmy sposób bronienia e, ze strefowego na indywidualne. Też to dzisiaj nie, nie zdało egzaminu. No niestety no, nie, nie, niektórzy zawodnicy nie wiem, nie zdają sobie sprawy z konsekwencji, jakie mogą czekać e, po zakończeniu rozgrywek. Ja wiem, że to są mecze trzecioligowe, ale podejście musi być jak w profesjonalnej piłce i cały czas to wpajam swoim zawodnikom, cały czas tłumaczę, że my możemy być w trzeciej lidze, możemy być w czwartej lidze, możemy być w okręgówce, ale podejście nasze, że jako, jako zawodników, jako klubu będzie profesjonalne, bo ja jestem człowiekiem, który chce pracować na, na najlepiej jak potrafię, tak, tak, jak, tak jak sam zostałem gdzieś tam kiedyś nauczony i, i oni o tym dobrze wiedzą i ja dzisiaj chciałem im podziękować za, <coughs> za, za charakter, za to, że dążyli do, do, do zwycięstwa, bo naprawdę tego nie można było im odmówić. Oni dzisiaj się wypruli, e, że tak powiem, na maksa i za to im dziękuję. E, no cóż, no, no, pocieszające jest to, że jest jeszcze jeden mecz, że, że nie dzisiaj się skończyła liga, że nie jesteśmy tym zespołem, który, który spada, tylko mamy wszystko w naszych nogach, wszystko w naszych głowach, aby, aby jechać do Pakości i przywieźć trzy punkty.
A czy nie zabrakło może Jacka Zielonki, Jonasza Jerzewskiego?
A to na pewno, no tutaj nie ukrywam, że, że, że Jacek za kartki, Jonek no dzisiaj ma radosny, radosny dzień, aczkolwiek no, no popsuliśmy troszeczkę ten wieczór, gdyż, gdyż wchodzi w związek małżeński. Sebek Maćkowski na przymusowym obozie kajakowym i to są takie sytuacje, których nie jestem w stanie przewidzieć, to są sytuacje takie, które, które gdzieś no, moje poczynania co do, do składu, one są ograniczone, ale są zawodnicy, którzy dostali szansę, są zawodnicy, którzy mają, mają możliwość grania i oni muszą, muszą, muszą spełniać moje oczekiwania, oczekiwania klubu i, i, i to są zawodnicy, którzy byli wybrani przeze mnie i oni, oni zdają sobie sprawę, że, że oni nie znaleźli się tu przypadkowo, tak? I, i sami sobie wystawiają metrykę, sami sobie jakiś tam rachunek będą też na koniec sezonu sobie gdzieś tam to wszystko bilansować i, i zobaczymy, jak to się skończy. Dziękuję.